W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Anna Lewandowska, Robert Kubica, Mateusz Morawiecki czy ambasador U S A w Polsce przyjadą jutro do Poznania na Impact, na Międzynarodowe Targi Poznańskie. To konferencja o wyzwaniach gospodarczych i społecznych. Wśród gości także menadżerowie takich firm jak Mastercard, AstraZeneca czy Allegro. Pomnik na Cytadeli z nową ilością czerwonej farby. Rosyjskie Z przyrównano do swastyki. Miasto zapowiada, że niebawem cokół na Cytadeli zostanie umyty, choć przy tej częstotliwości pojawiania się napisów może nie być czysty zbyt długo. Na węźle Poznań Zachód na jezdni w kierunku Piły trwają prace. Zamknięte zostały dwa pasy ruchu, co spowodowało dziś nawet czterokilometrowe korki. Drogowcy zapowiadają, że będą przyglądać się sytuacji i szukać rozwiązań, bo prace potrwają jeszcze trzy tygodnie. trzydzieści tysięcy złotych grzywny może zapłacić kierowca Seicento, którego policjanci zatrzymali do rutynowej kontroli drogowej. Okazało się, że kilka dni temu stracił prawo jazdy.
W Poznaniu kropka p l.